Witam was moje ryjki. No i dzisiaj już sprzedałem od nich tutaj cztery sztuki. Sprzedałem dwie samiczki z tych większych, jedną czarną i tą biało-brązową yy, i parkę z tych czarnych. Pan przyjechał i kupił i, i już cztery sztuki mniej. Uwierzcie mi, że dużo te króliki jedzą, tak więc no jestem zadowolony, że sprzedałem i już nie będą tyle jedzenia jadły, bo duże tyle nie zjedzą co młode, bo młode rosną i potrzebują dużo tego jedzenia. Jak ktoś by chciał kupić, to śmiało możecie się odzywać w komentarzach. No i co, ja dzisiaj mam w planie tu wywalić obornik od nich i od innych samic, bo u samic zostało im przykładowo tej to osiem dni do wykotu, tej tutaj prawie dwa tygodnie, ale no już trzeba im wywalić, bo widzicie ile tu miały go. Specjalnie zostawiłem im wtedy, no bo jak były te mrozy, żeby miały ciepło, nie? A teraz już trochę tego nakupszczyły. No i trzeba im wyrzucić, żeby po wykocie nie miały, widzicie, takiego, jakby to nazwać, bałaganu. U tej samicy możliwe, że też tam kubkę zgarnę, gniazdo młodym zostawię, a tam na końcu jej wyrzucę, bo też na jednym miejscu się kupszczyła. No i żeby po prostu nie miały takiego bałaganu. No, wy ryjoki, to wy jesteście tutaj najbardziej łakome. Wszystko zjedzą. Wczoraj dostały dwa razy dużo siana. Cały tu kielich, znaczy kielich, cały to pojemnik ziarna, widzicie, trochę im zostało. I dwie wielkie kupy ziarna i wszystko zjadły. Takie to żarłoki są. Tu zrobiłem mniej więcej taki porządek po tych samcach już. Z grubsza wyrzuciłem jeszcze, wygarnę do końca i, i posypię wapnem albo też jakimś czymś innym, żeby e, odkazić trochę, że od tych bakterii. Tak samo tutaj. Będę chciał właśnie obsypać im trochę, żeby no zlikwidować wszelkie bakterie, jakie mogą się znajdować u nich. No i u nich tak samo, jak już wyrzucę to. Na razie tu nie będę żadnych y, króliczków przerzucał. Możliwe, że jak tamte będą większe, to tu pójdą. Ale na samym początku muszę jeszcze stukrotnie ulepszyć tą klatkę. Tutaj na dwa zamykania może zrobię, żeby były mocniejsze. Żeby nie było takiego przypadku, że y, pies wyciągnie, czy, czy też no y, inna rzecz y, się stanie, że króliki wypadną, czy uciekną. Było za dobre zamykanie, no ale wiecie, siła psa jest większa i no niestety wyrwała. Dam inne zamykanie. Podejrzewam, że jakby były wyższe psy, by podskoczyły, to by i to wyrwało, bo to, to widzicie, co to jest tylko. Tak więc tutaj też jakieś zamykanie muszę dorobić, takie konkretniejsze. W dzień nie musi być takie konkretne, ale już żeby na noc tak konkretnie je zamykać, żeby na pewno nic im się nie stało. No i u Łatki tak samo muszę wyrzucić, bo jej tu też dużo naścieliłem, widzicie jak tu się zakopcowała. Ona też ma, chyba była siódmego dopuszczana stycznia, tak więc capie. Tak więc siódmego lutego się okoci. Panie Capie, proszę wracać. Miałem iść do lasu, ale mówię, no muszę najpierw wam film nagrać, żeby był. No chodź, chodź, chodź.
Capie. Łobuzie. Mm, tu drzewka poobgryzał, no. Tak samo jak i u baranów muszę wyrzucić, bo trochę tego narobiły. Barania nie chce się zakocić, kurczę, już schudła galancie, bo naprawdę jak ją podnoszę, była o wiele grubsza. No ale co z tego, że się e, niby się parkała, niby samiec ją pokryła, się nie zakociła. E, no i co widzicie, ten też tutaj narobił tego, on jest taki, że zaczyna kopcować w tym gnoju. Co dostanie, to wszystko na tu, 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 tu rozwalać, nie? I ma mokro i muszę mu właśnie wyrzucić i pościelić od nowa. Tak samo jak i yy, sam, samcowi Zorro. Co tam Zorro u ciebie słychać? No na razie ci nie dam panienki, bo wszystkie, które miałeś, to zakociłeś. Miałeś na razie jedną panią, bo tak to już masz trzy mioty po swoich dzieci, po sobie, no. Już trzy mioty dzieci masz. I zaraz będzie jeszcze jedna Kalifornia się po tobie okoci i Kalifornie wyjdą, tak? Nie będą już miksy. Łobuzie. Teraz chciałem właśnie zakocić te samice po baranie, żebym miał z dwóch gniazd. Że jakby w razie czego ktoś chciał ode mnie kupić niespokrewnione ze sobą, no to mam dwa samce. Te, te co są już urodzone i plus teraz jeszcze ta Kalifornia będzie po samcu Kalifornii, po Zorro, a reszta cztery samice, które, trzy samice w sumie, które będą miały się wykocić, to będą po baranie niebieskim. Tak więc no nie będzie e, nic po rodzeństwie i no nie będzie po prostu kazirodztwa, w razie czego będę mógł sobie po Zorro jakąś samiczkę młodą zostawić. Zobaczymy, jakie będą. I będę mógł ją dopuścić do barana francuskiego. No i będzie super, co nie kuce? Ze sianem patrzycie, już wam daję. Już wam daję siana, no. I wodę tak samo wam dam. A ty mnie nie licz, bo później śmierdzę od ciebie. Taki masz zapach, że normalnie czuć, czuć później w całym domu. Moje ciuchy tak pachną, że... Naprawdę, no. No to nie są żarty. Jeszcze widzicie, jaki on mi burdel tu zrobił. Rozwalił całego tego snopka. Wariat jeden. Nie ma co robić, to skaczę. I pozbieram tą całą słomę i ją tam wepchnę do tego, bo balota nie mogliśmy wepchnąć, bo dziś tyle, no na długość, na szerokość ręki brakowało. Yy, za małe drzwi były i teraz to postaram się powrzucać wszystko tam i tam już będzie słoma i tu nie będzie takiego syfu przez niego, łabuza. No i tak muszę jeszcze wziąć słomę, żeby kucom, kozom, kaczkom i królikom posiedzieć. Nie dotykaj mnie, bo będę później śmierdział, no. Nie dotykaj mnie. Ktoś też się mnie pytał, kiedy zacznę dosadzać coś do lasu mojego, bo e, cały czas wycinam. A no tutaj widzicie, dosadziłem trochę sosnów, co były e, wykopane pomiędzy, które nie były potrzebne, bo małym świerkom przeszkadzały, które zaraz zobaczycie. No jeszcze śnieg jest w tym, w lesie, nie stopniał. Za cieniem jest tutaj, to śnieg nie topnieje. A już dalej, gdzie słońce bardziej dochodzi, to już stopniało. Widzicie, ile tu mam, mamy dosadzonych tych młodych choinek. Z rodzicami dosadziliśmy, one już ze cztery lata mają. Nie rosną szybko, bo Nie dajemy im jakiś tego nawozu, wszystkiego, naturalnie rosną. Chyba z dwa razy tylko, czy trzy dostały taką odżywkę na zakorzenienie się, a tak to to same rosną. Nikt im tutaj nie przeszkadza. Co wyrośnie, to wyrośnie. No i wszystkie młode sosny, które były po tych starych, się rozsiały. No trzeba było je wykopać, bo by nam choinki tutaj pokaleczyły. No a tutaj mamy, <laughs> o widzicie, są te duże, też to były młode dosadzone. Tylko jak to były dosadzone, to wiecie, szło się do lasu. No i tu się nadepło choinkę, tu coś, tu, tu sarna zjadła, tu jest jedna młoda, było już tu jeszcze ich kilka e, sztuk, no ale zwierzęta dojadły, chyba że gdzieś tam pomiędzy tymi dużymi są. No, tu jeszcze są młode sosenki, ale ich już e, nie wykopywałem, żeby też tutaj po środku się ładnie zalesiło. Bażanty przychodzą, jak widzicie, trochę im posypałem i zaczynają przychodzić. No wiadomo, nie tylko swoje, ale też obce zwierzęta, obce, no dzikie zwierzęta trzeba dokarmiać. Sarenki również przychodzą. Może dam zbliżenie, będzie widać, bo tam z daleka nas y, obserwują. Może trochę słabo widać, ale siedzą tam w lasku. Nas tu obserwują, już pewnie tu były. Tak więc dzikie zwierzęta też czasami dokarmić, bo nie zawsze tego pokarmu im wystarczy. Jak śnieg spadnie, czy też jest mróz. A powiem wam, że na wiosnę fajnie popatrzeć sobie, jak tutaj po okolicznych lasach, czy też przy posesji chodzą sobie takie młode bażanty i dorosłe i fajnie świergotają, pieją. I zawsze jest fajnie popatrzeć, czy też w oborniku sobie przebierają. Zawsze miło tak popatrzeć, również jak sikorki przylatują. Teraz niedawno, chyba z dwa dni temu, znów zawiesiłem skórkę ze słoniną do sikorek, to fajnie przylatują. Z sikorkami wróble, ale no większość jest sikorek, ładnie sobie wydziubują tą słoninkę. Mam też młodsze rodzeństwo, młodszą siostrzyczkę, to zawsze ona lubi sobie popatrzeć przez okno, jak takie ptaszki przylecą i sobie świergotają. No tak więc fajnie sobie tak popatrzeć. Na wsi nie ma, nie ma to jak na wsi. Ja tak szczerze, jak zawsze mówię, to jakbym miał mieszkać w mieście, to bym chyba nie wytrzymał. Ja to potrzebuję towarzystwa zwierząt i takiego spokoju, można powiedzieć, bo to jest w miarę spokojnie. Za dużo nie ma budynków, to swój las jest. To z rodzic tutaj były sadzone już piętnaście lat, ten las duży ma. Tamten mniejszy ma mniej trochę, ale te mniejsze sosenki, sosny, przepraszam, świerki, które wam pokazałem, no to sadziłem z rodzicami cztery lata temu. Tak więc w przyszłości, jak już będę dorosły, będzie fajnie sobie popatrzeć, że no sadziłem ten las, byłem też przy sadzeniu, pomagałem i fajnie tak będzie powspominać.
Jak widzicie, kaczuchy sobie chodzą. Jak ogląda kolega Wiktor, może zobaczyć, jak tutaj kaczka sobie biega z nimi. Ma to dobrze duży wybieg, zakolegowała się od samego początku. No i szczęśliwa jest, ma to dużo towarzystwa i... O, idzie nasz piękny cap. Ciebie to nigdy nie zabraknie na filmie, co nie? Tak, ciebie nigdy nie zabraknie. Ty zawsze musisz być, zawsze musisz mnie denerwować, tak? Czy mi kurtkę zjadać, czy mi podchodzić. Tak, ty zawsze lubisz robić na złość, gdy akurat nagrywam. No i dobra, ja już nie będę przedłużał tego filmu. Zakończymy sobie film przy króliczkach młodych. Ja dzisiaj się zabieram do pracy. Muszę teraz tylko na szybkości zmontować ten film i żeby już mieć uszykowane na godzinę osiemnastą, bo jeśli jesteś nowym widzem, no to teraz trwa aktualnie maraton. Codziennie filmy do osiemnastej, do odwołania. Zobaczymy, jak długo uda nam się utrzymać te filmy codzienne. Tak więc o osiemnastej już jutro kolejny filmik, jak to oglądacie. Tak więc ja idę teraz montować i zacznę wyrzucać obornik. Chciałem wam pokazać, jak wyglądają klatki już po wyrzuceniu, no ale nie dam rady. Yy, nie dam rady, bo zanim bym to nagrał, zanim bym wyrzucił, z wyrzuceniem mi z dwie godzinki zajmie, czy półtora, yy, półtora godziny na spokojnie. Yy, no i później by się nie zdążył przesłać ten film, a nie chciałbym też z opóźnieniem wystawiać wam lub też nie wstawić dzisiaj filmu. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich ciepło. W kolejnym filmie już wam pokażę, jak ładnie klatki są wyczyszczone. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich ciepło. Kto ma imieniny, urodziny, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować i trzymajcie się do kolejnego filmu. No i cześć.